Prezydent USA Donald Trump oskarżył wielkie amerykańskie banki o dyskryminację jego osoby i jego zwolenników. Republikanin zamierza wziąć sprawy we własne ręce i rozpocząć działania przeciwko bankom. Padły konkretne zapowiedzi. Trump odniósł się do swoich osobistych doświadczeń. Stwierdził, że JP Morgan Chase, znany bank z Wall Street, kilka lat temu dał mu 20 dni na zamknięcie konta. Republikanin nie sprecyzował jednak, kiedy dokładnie miało to miejsce i jaki powód podał mu bank. Oni dyskryminowali, powiedział Trump o działaniach podjętych przez JP Morgan po jego pierwszej kadencji. Miałem setki milionów, miałem wiele, wiele kont wypełnionych gotówką. A oni powiedzieli mi, przykro nam, proszę pana, nie możemy pana obsłużyć. Ma pan 20 dni na opuszczenie banku. Trump stwierdził, że odmowa przyjęcia jego depozytów przez banki wskazuje, że administracja byłego prezydenta Joe Bidena zachęcała organy regulacyjne do zniszczenia Trumpa. Prezydent nie przedstawił jednak żadnych dowodów na potwierdzenie swoich oskarżeń. Więcej dowiesz się na fxmag.pl.